Cześć Wam, to ja, TMR, i dziś, jak sami widzicie, nie będzie typowy odcinek okiem kolekcjonera, zresztą tak samo jak w przypadku Breyerów, gdyż dziś omówię w sumie żadnego firmowego modelu nie będę omawiać, tylko Artist Resin Victrix, rzeźbioną przez Carol Williams. I tak, jest to model w skali traditional i jest to największa arka, z jaką miałam w ogóle do czynienia. Jest po prostu ogromna. Przeogromna. I pusta w środku. Także pierwszy raz się spotkałam z arką, która jest pusta w środku, tak jak Breyer. I tak, dla porównania na początek dam Wam Red Rooma z Breyer. A ten model jest jednym z wyższych modeli właśnie z Breyera. Tada! <laughs> Spójrzcie, ja go przystawiłam centralnie tu. I widzicie, jak ona, o ile ona jest większa. O, Wam pokażę. Większa, dłuższa. Jest naprawdę przeogromna. I przepiękna, tak w ogóle. I tak, nie jest to mój model, jest to model, na który dostałam zamówienie na malowanie, na maść siwą jabłkowitą. I tak, wiadomo, nie będę tutaj, tak jak w przypadku Breyera, mówić, wiecie, spojrzenie pod kątem osoby, która modelami się bawi, a która kolekcjonuje, dlatego że arki są typowo do kolekcjonowania, nie są do zabawy. Poza tym nikt normalny nie kupi sobie zabawki za 2000. Więc tak. Tak to mniej więcej wygląda. Artist Resin są to modele rzeźbione przez artystów i bezpośrednio przez nich, albo przez jakąś firmę, po prostu odlewanych i sprzedawanych. Jest to żywiczka, resin, zresztą sama nazwa mówi za siebie. I ona, ta Victrix, ma siostrę, bliźniaczkę w sumie, która nazywa się Weronka. Weronka ma zaplecioną grzywę i minimalnie inny pysk. A tak to wygląda bardzo, bardzo, bardzo podobnie. Sam model jest po prostu przeuroczy, ogromny. No i akurat ona przedstawia klacz pełnej krwi angielskiej, więc jest taka... Sam koń sam w sobie jest taki, że tak powiem, opływowy. Spójrzcie, jak jest pięknie wyrzeźbiona. Te mięśnie tutaj zadu, ogon.
I wszystko jak jest pięknie tutaj oddane. Z tego co wiem, to <laughs> Nie ma, uszy ma zrobione przez inną osobę, nie są oryginalne. Z tego co kojarzę, że to ona była. Pokażę wam ją dookoła, żebyście mogli się napatrzeć. Oczywiście patrząc na nią, a na Breyer, to naprawdę widać różnicę. I z tego co kojarzę, to ten, że tak powiem, model już nie jest do kupienia tak normalnie od rzeźbiarza, tylko prywatnie. Ale no nie jestem pewna. Spójrzcie, jakie ma żyły. Ja zamiast o niej opowiadać, to wam ją pokazuję ciągle dookoła. <laughs> Ale tak. Tylko co zauważyłam, co boli. Płaskie kopyta, nie ma w ogóle wyrzeźbionych strzałek, spójrzcie. Centralnie płaskie. Jest to model, zobaczcie, cast z 2007 roku, więc już trochę lat ma. Jest też podpisany Victrix i spójrzcie na te detale, te tutaj żyły, zmarszczki przy nogach, po prostu żyły na nogach. Widać, że jest klaczą. Te żyły tutaj, no po prostu cudo, naprawdę. Sam model w ogóle jest też bardzo ładny. No, stoi tutaj tak, żeby się nie przewrócił. I ogólnie jeśli chodzi o arki, to do nich pasuje naprawdę większość maści. Ta właśnie będzie siwa jabłkowita i widziałam ją w tej maści i też super, świetnie wygląda. No, malowanie jej mi naprawdę, naprawdę trochę zajmie, gdyż no, jest ogromna. A maść siwa jabłkowita w sumie wbrew pozorom naprawdę wymaga dużo pracy. A na takim modelu to więcej szczegółów trzeba zawrzeć niż na przykład na takim szlejchu, bo na szlejchu po prostu się nie zmieszczą albo wyglądają źle. Przynajmniej ja nie mam takich umiejętności, <laughs> a no tutaj serio trzeba. Robiłam w tradzie na maść siwą jabłkowitą chyba 2 razy, z tego co kojarzę, albo raz nawet. Na pewno robiłam Gigi Valentine, ale ona była takim bardzo jasnym siwkiem jabłkowitym i to chyba jednak był jeden, jedyny siwek w tej skali. Więc będzie zabawa, bo ona ma być ciemniejsza. Tak. Także no jeśli ktoś by chciał ją kupić, to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo polecam, jeśli w ogóle ktoś ma taką okazję. Też zbyt tanim modelem ona nie jest. Nie wiem za bardzo, ile ona kosztuje. Jakoś nie interesowałam się tym modelem za bardzo. I nie jest on na mojej chciej liście. Mniej więcej przez to, że jest pusta w środku. Tak. Ma przepięknie wyrzeźbiony ogon. Grzywę w sumie ma, że tak powiem, równą i idzie aż tutaj do kłębu, spójrzcie. Tutaj taką grzywkę. No i myślę, że dość tego obracania jej w kółko. <laughs> Także sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy Wam się podoba, czy może wolicie bardziej dynamiczne konie. Ja osobiście jestem pod wrażeniem akurat tego modelu, bo jest piękna w swojej prostocie, tak powiem. Jest w pełni tak friendly, czyli że można robić na niej różnego typu rzędy i po prostu no. Także to chyba w sumie tyle. Jeśli chodzi o arki, to będę Wam po prostu je pokazywać i omawiać szczegóły i nic więcej. Także dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!